Cześć widzowie, witamy na kanale Roman Kicki. Dzisiaj powiem wam, że ja już mam taki nowy kanał, co się nazywa Roman Kicki. Teraz o ten film to jest nowy film na kanale Roman Kicki. I zawsze na przykład brakuje mi jeszcze jednego kanału, Tomek Kicki. A jeszcze mam już kanał Roman Kicki i Paweł Kicki. Brakuje mi jeszcze Tomek Kicki. To, to jak chciałem Was przywitać na pierwszym filmie na kanale Roman Kicki. Skoro tak, Roman Kicki kanał to jest mój oczywiście. Zoba- no to widzowie, zobaczycie resztę filmów na drugim filmikiem, filmiku na kanale Roman Kicki. Pa!